I witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja nazywam się Maciej Rata, jestem trenerem personalnym z wieloletnim stażem, szkoleniowcem, jak również czynnym sportowcem. Zważywszy na fakt, że pojawiły się pierwsze intensywne dni pod względem temperatur, jest wiele nowych osób, które zacząć chcą swoją przygodę z siłownią, także porozmawiamy sobie dzisiaj na temat jakże co roku odnawiający się, ale jakże niezmiennie cały czas nurtujący wiele osób, porozmawiamy sobie o błędach, podstawowych błędach dla osób, które zaczynają swoją przygodę z treningiem siłowym, treningiem na siłowni. Ok, a więc tak, przede wszystkim jaki jest taki jeden podstawowy, największy błąd dla osób, które dopiero co zaczynają trenować, w momencie, w którym właśnie te pierwsze promienie słońca pojawiają się na niebie w celu uzyskania lepszej formy. Jest to po prostu złe dostosowanie treningu do swoich umiejętności, może bardziej do swojego jakby ciała. Umiejętności to można nabyć, to trochę może słowo do swojego ciała. Najważniejsze jest to, żeby po prostu trening był stopniowany, żeby po prostu nie było to od razu narzucenie dużych obciążeń treningowych, żeby to nie było dużo sesji typu właśnie cardio, żeby to od razu nie było łączenie, nie wiem, treningu siłowego plus sesji cardio, bo po prostu taki coś może nas doprowadzić do demotywacji treningowej, zniechęcenia się, co w rezultacie nastąpi porzucenia tego treningu w celu takim, że po prostu nie będziemy trenowali, bo nie będzie nam się chciało, nie będziemy widać w tym radości, nie będziemy widzieli w tym przyjemności i następnym razem znowu pod wpływem bodźca, takim jak właśnie jak jest promienie słońce, później plaża, można powiedzieć, że bardziej emocjonalnie będziemy do tego podchodzili, a trening jest bardziej dla osób pragmatycznych. Typowo trening właśnie podsiłowy jest dla osób mocno pragmatycznych, które po prostu muszą się tymi postanowieniami swoimi długofalowo cieszyć, a nie po prostu zrobić, tak powiem, skok właśnie w momencie, w którym po prostu wyszło parę promieni słońca, żeby zrobić tą formę na lato. Oczywiście w robieniu formy tylko i wyłącznie na lato też nie ma nic złego, bo jednak to w jakiś sposób też jest ta aktywność zachowana, tylko że mówię, żeby tu po prostu nie narzucać sobie zbyt wiele, zbyt dużych celów. Bardziej bym radził to po prostu w kwestii rozłożenia, nie tak jak większość osób robi na przykład 2 miesiące tylko przed latem, to rozłożyć sobie to na 4 miesiące. I wtedy na przykład jeśli mamy jeszcze jakiś sport zimowy, który lubimy wykonywać, plus połączenie to powiedzmy summa summarum wyjdziemy na zero oczywiście, bo do progresu nie możemy mówić, że będziemy mieli progres w skali rocznej, ale mniej więcej na zero, czyli jak ktoś tyje, to nie będzie tył, będzie w miarę utrzymywał tą wagę, ok? A więc tak, przede wszystkim to mówię, to podstawowy błąd, złe obciążenia, co może powodować kontuzję, zbyt duże nałożenie jednostek treningowych, co może powodować demotywację treningową. Ok, następna rzecz. Ciało powinno być przygotowane do treningu, a więc odpowiedni program treningowy ogólnorozwojowy. Na początku powinniśmy zacząć treningiem ogólnorozwojowym, niż wchodzić od razu na trening tak zwany dzielony, czyli zbyt dużo mikrouszkodzeń na dany mięsień nie będzie powodowało jakby super odpowiedzi tak zwanej anabolicznej, tylko po prostu obolałość i przeciążenie stawów, później będą nas bolały stawy i będziemy mówili na przykład, o, ta siłownia to nic nie daje dobrego, tylko po prostu mnie bolą kolana, bolą mnie łokcie, bolą mnie barki. No właśnie w sposób nieumiejętny wykonując, trenując bez programu odpowiedniego treningowego, ogólnorozwojowego, gdzie również powinny być elementy stretchingowe, elementy wydolnościowe, wytrzymałościowe, siłowe i oczywiście hipertroficzne. Czyli te 5 elementów po prostu powinny być. Wtedy ten plan jest dobry treningowy i w momencie, w którym to nasze ciało właśnie przez pierwszy miesiąc się przyzwyczai, możemy iść następne 3 miesiące treningiem troszeczkę bardziej kulturystycznym, gdzie w tym treningu bym dołożył właśnie też jednostki cardio, ale dopiero po tym pierwszym miesiącu, w którym byśmy mieli też adaptację tlenową, ponieważ no te adaptacje też są naprawdę niezbędne w momencie, kiedy chcemy pracować na podwyższonym tętnie. Musimy mieć po prostu jakąkolwiek bazę, jeśli chcemy po prostu pracować w taki sposób naszym treningiem. Nie polecam typowego cardio właśnie w takim przypadku, chyba że komuś sprawia po prostu relaks, nie wiem, wieczorem zamiast siedzieć na kanapie, to na przykład można sobie włączyć, oglądać serial na kanapie, to można sobie wtedy rowerek na przykład odpalić. Jeśli dla kogoś to jest forma relaksu, to jak najbardziej ok, można wtedy wdrożyć do treningu, ale ja bym bardziej, jeśli chcemy te właśnie te szybsze efekty mieć, to właśnie ten trening bardziej interwałowy, ale tutaj do tego potrzebujemy właśnie tą bazę tlenową. Następna, kolejna rzecz. Wiele osób też nie udaje się do specjalisty, tylko po prostu zaczynają chodzić na siłownię i gdzieś tam między sobą wymieniać się wiedzy. Mało osób, które po prostu poczyta troszeczkę w internecie jakiejś wiedzy naukowej. Niektórzy się boją trenerów personalnych, którzy są na sali, a tak naprawdę to jest praca, więc powinni wtedy, jakby jak nie wiedzą czegoś, w jaki sposób wykonywać, po prostu skonsultować się z trenerem. Już mówię o usługach trenera personalnego, to oczywiście, ale wiadomo, że to jest też dodatkowy koszt, więc to jest też nie na każdą kieszeń, ale jeśli mamy taką możliwość, to również zachęcam do sprawdzenia trenera personalnego, zobaczenia, w jaki sposób współpracuje nam się z nim, sprawdzenia go oczywiście wcześniej, bo są różni trenerzy personalni i wtedy będziemy mieli stuprocentową pewność, że wszystko będzie miało swoje ręce i nogi, a nam nie stanie się krzywda i nie będziemy zdemotywowani. Ok?
Kolejna rzecz, że wiele osób zaczyna trening, intensywne treningi, nie zdając sobie sprawy z tego, że te intensywne treningi to jest jakiś deficyt w naszym ciele. Każdy deficyt w naszym ciele odbija się na nas i po pierwsze, możemy mieć problem, może to wpływać na jakość snu. Może to oczywiście też polepszać jakość snu, ale jeśli jednostka treningowa jest robiona wieczorem, to raczej będzie wpływała w sposób negatywny na jakość snu, więc możemy z rana mieć problemy ze wstaniem. Jeśli mamy tendencję do problemów z tego rodzaju właśnie przypadłościami, że wieczorny trening nas w taki sposób nakręca na wieczór, to może powinniśmy zastanowić się nad jednostkami porannymi bądź jednostkami po prostu popołudniowymi. To jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz. Deficyt zmęczeniowy. Będziemy czuć się jednak bardziej zmęczeni, mimo wszystko przy podstawowych endorfinach, pierwszych tych wyrzutach będziemy czuć troszeczkę to większe zmęczenie. Musimy się jakby do tego przyzwyczaić i wygospodarować sobie troszeczkę więcej czasu na tą tak zwaną regenerację, czyli ten odpoczynek statyczny, gdzieś dodatkowym po prostu, jeśli mam taką możliwość na spędzenie tej jednej godzinki w trakcie dnia właśnie bardziej na relaks, to będzie to świetnym rozwiązaniem. Kolejna rzecz, oczywiście deficyt kaloryczny, bo pamiętamy, że jakby jeśli chcemy osiągnąć jakiś efekt, to jakby to wszystko musi być poparte dietą i w momencie, w którym nie będziemy mieli tego deficytu kalorycznego i co gorsza, trening powoduje w nas to, że mamy ochotę na większą ilość spożywanych kalorii. W momencie, w którym my spożywamy większą ilość kalorii, a chcemy się odchudzić, bo ten trening jakby spowodował właśnie ten jakby uśpiony apetyt, to niestety możemy wręcz przeciwnie jeszcze przytyć. Więc jakby to jest ważne, żeby nauczyć się mniej więcej kontrolować to, ile jemy, ile możemy jeść, albo po prostu jeść tak samo jak jedliśmy, nic nie zmieniając, dołożyć do tego trening i wtedy na pewno będziemy w tym deficycie kalorycznym. Później oczywiście następują te adaptacje naszego ciała, ale tak jakby to nie jest istotne, bo nas interesuje ten efekt tylko ten krótkotrwały. Więc jakby to są istotne elementy, o których wiele osób zapomina, bo myśli, że jak zrobiło mocny trening, to można jeść praktycznie bez ograniczeń. To jest troszeczkę błędne koło i zgubne myślenie. Wiele osób się na to nabiera, a trzeba naprawdę, naprawdę z tym uważać. Ok? A więc tak.
Osoby początkujące często za bardzo rzucają się z motyką na słońce. To jest na pewno niewątpliwy fakt, ponieważ można to zobaczyć po wszystkich zajęciach fitness, które nagle są oblegane. Pułapką zajęć fitness, które nagle są oblegane, jest to, że jest instruktor fitness, który musi poziom dostosować do grupy. W momencie, w którym mamy osoby, które trenują regularnie dane ruchy, to osoba nowa, dochodząc do tej grupy, będzie miała bardzo duży problem i będzie od początku praktycznie przetrenowana, chyba że jej sprawność będzie na bardzo wysokim poziomie. Więc jakby to jest też pułapka właśnie zajęć fitness. Fajnie by było, jakby te zajęcia były od początku dla na przykład początkujących osób. To może troszeczkę łatwiejszy przykład jest na przykład sztuki walki. Jak mamy jakieś nabory różnego rodzaju, to na tyle sztuki walki są zaawansowanym sportem, że mamy podzielone na przykład grupa początkująca, grupa średnio zaawansowana i na przykład grupa zawodowa. I wtedy osoba, która jest, albo są jeszcze nawet grupy nawet zero, tak zwane zero, czyli jakby totalnie od podstaw wszystkiego się uczą, czyli tak zwane fundamenty tego wszystkiego. Niestety, w sztukach walki to jest na tyle ciężki sport, że to zostało wyodrębnione, ale niestety w na przykład typowych zajęciach fitness nie zostało to wyodrębnione. Są to troszeczkę bardziej komercyjne zajęcia, teoretycznie dla każdego, ale jak wiemy, że jak mamy instruktorkę, która trenuje z grupą na przykład przez parę lat, no to nie cofnie się do jakby samych podstaw w momencie, w którym przyjdzie, nie wiem, przyjdą 5 nowych osób, a jak mam na przykład grupę 10 dziewczyn, z którymi trenuję, to nagle nie będzie zmieniać tych zajęć pod te nowe osoby. Tak wiemy, że to tak wygląda z praktyki, więc fajnie jakbyśmy też po prostu zerknęli sobie, czy się dopytali po prostu, które te zajęcia fitness są bardziej dla początkujących, które bardziej dla zaawansowanych i mniej więcej też jakby na to zwracać uwagę, bo samo a pójdę sobie na każde zajęcie, wiem, że tu wiele dziewczyn ma takie, zobaczymy, które mi się spodobają. I tak naprawdę taka dziewczyna nie będzie do końca wiedziała, które zajęcia jej się spodobają, bo może by jej się spodobały, ale na przykład po miesiącu chodzenia dopiero, a na przykład po pierwszym treningu czuje, że ma wszystko bolałe i no tak naprawdę wtedy tego progresu nie zauważymy. Ok? To jest kolejna rzecz, a więc tak, mamy zbytnie niedostosowanie treningu do swoich umiejętności pod względem właśnie treningu siłowego, pod względem zajęć fitness. Pamiętamy, że tak samo te zajęcia fitness również też generują ten deficyt, czyli troszeczkę większy głód i to są takie same przypadki właśnie jak w przypadku tego treningu siłowego.
Następna rzecz, która jest bardzo istotna u osób, które przychodzą właśnie na siłownię, to wykonywanie samego treningu cardio nie będzie tak efektywne jak wykonywanie treningu cardio wraz z treningiem hipertroficznym bądź treningiem siłowym. W momencie, w którym wykonujemy cardio w zamkniętym pomieszczeniu, lepiej jest mimo wszystko, że jakbyśmy przerzucili się na tą, pod względami też oczywiście aspektów zdrowotnych, pracę nad wydolnością, ale gdzieś w terenie, gdzieś gdzie na przykład jazda na rowerze, bieganie, to nam przełoży się troszeczkę więcej na dotlenienie organizmu i nam troszeczkę bardziej nas napędzi, więcej witaminy D złapiemy od słońca i to na pewno bardziej się przełoży na nas na zdrowie niż typowo po prostu chodzenie na siłownię i robienie bieżni. Oczywiście są różne gusta, ja mówię jak jest pod względem bardziej zdrowotnym, na pewno lepiej dla nas. No i tak, żeby samego cardio nie wykonywać, znaczy można wykonywać samo cardio, jeśli mamy cele niesylwetkowe, a po prostu chcemy zwiększyć swoją wydolność albo troszeczkę, tylko troszeczkę schudnąć. Bo jeśli chcemy troszeczkę zmienić naszą sylwetkę, nasze ciało, to po prostu też musi być ten trening dodatkowo bodźcowany. Kolejna rzecz, kolejny aspekt, już można powiedzieć, że ostatni, to, że większość osób się boi wejścia na siłownię, boi się gdzieś tam tego pierwszego treningu. I wydaje mi się, że tutaj jest troszeczkę takie przeświadczenie, że jak pójdę na siłownię, to każdy się będzie na mnie patrzył. Tak naprawdę na siłownię chodzimy tylko i wyłącznie po to, nie żeby się patrzeć, tylko każdy chodzi tam dla siebie i tak naprawdę nie jesteś aż tak bardzo oceniany przez innych, jak ci się wydaje. Wiadomo, każdy jest początkujący, każdy kiedyś zaczynał, więc jakby to jest totalna obawa, która jest bez sensu, albo na przykład też jest często obawa, że trzeba dobrze <laughs> wyglądać, żeby pójść na siłownię, to też jest naprawdę też, no to jest taka obawa. No przecież właśnie zaczynamy, żeby wyglądać lepiej, nieważne z jakiego stopnia jakby początkującego jesteśmy. Bardzo dziękuję za uwagę.